Witam serdecznie w kolejnym filmiku nad rzeczką. Wczoraj takie przez moje gapiostwo fajne ryby, dwie nienagrane, to znaczy niedobrze nagrane, jedna wcale nie nagrana, druga tylko wypuszczenie, druga skopane nagranie, bo kamera opuszczona. Pokażę Wam zresztą to w pierwszej kolejności. Jedna 50 wypuszczenie i drugi kleń, no skopane nagranie, ale rybka godna, co najważniejsze z powierzchni, koniec września, a jeszcze coś udaje się złowić. Dzisiaj poprawiam, dlatego chcę dołowić troszkę, będę bardziej ostrożny, żeby to się sfilmowało, jeżeli będzie jakaś fajna rybka. I zapraszam do oglądania, trzymajcie kciuki, może uda coś się złowić. Zapraszam do oglądania, wieje dzisiaj dość mocno, będzie utrudniało łowienie, ale będę się starał coś dla Was złowić. Biorę się za łowienie. Tak na szybko przyłożony. 50, dobra. Jest dobrze. Ważne, że smużakowy. Ważne, że smużakowy. Podejrzewam, że się nie nagrał, bo chyba przełączyłem na poklatkowe zdjęcia. Zaraz sprawdzę, ale myślę, że tak zrobiłem, bo coś było nie tak. Ale szerszeń nadal w formie, jak to się mówi. Pomimo tego, że mocne załamanie pogody. 10 stopni mniej. 10 stopni mniej z dnia na dzień. Także to jest mocne załamanie pogody. Siedzi. O, fajna ryba. Fajna ryba. I oczywiście kamera miała w dół. Nie wiem, jak wyciągnę, bo to jest bobrowa jama. Ale to jest fajna ryba. Patrzcie, tu nie wejdę, muszę go na siłę.
O, jest. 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 50. Tak jak ten, co mi się nie nagrał, ale to jest fajna ryba. Ale się przyglądał, przyglądał i zgarnął tego smużaka. Kurde, przekładałem zasilanie z baterii na, no tak ze 45, z baterii na GoPro'ka, na powerbanka i bo deszcz padał. I zapomniałem sprawdzić, żeby ją wypuścić, ten, taka fajna rybka, żeby ją opuścić po prostu obiektyw. Teraz muszę to rzucić ją tam trochę dalej. O! O, jest. Były płynie. A były dwa. Były dwa. Jeden się skusił. Jest. Ale jest, kurde, ciężko. Łatwo nie jest. Jeszcze szedłem po kimś. Ryby tak przepłoszone, że masakra. Ktoś mi po prostu uklepał autostradę. Brzegi całe uklepane. <clears throat> Jakby zawody wędkarskie były. Ale mimo wszystko to już chyba trzeci złowiony i dwa, no bardzo fajne. Jeden 50. Kurde, szkoda, że się nie nagrał. No ale jeszcze porzucam. Ale chlupnął sobie. Ale se chlupnął. Ale nie capnął.
Nie capnął. Cholerny wiatr. Coś mniejszego nie zdołało. Widzę rybę. Widzę rybę. Siedzi. Siedzi. I to jest fajna ryba. Wyjdź mi tu za te zielska. A to jest fajna ryba. O, to będzie koło 5 dych. No szybciej się rozwijaj. To jest za skórkę. Jest. No to będzie chyba koło 5 dych. Może nie, ale na pewno blisko. O kurde. Ale pięknie go wypatrzyłem. Dzisiaj koniec miesiąca. Praktycznie można mówić. A tu taka ryba. Dobra, robię sobie fotę. Jest pierwsza rybka. I jest 19:50. Myjemy łapki i robimy. Ale zimna woda. Jest super. Ale znikąd się wziął.
Siedzi. I to jest taka fajna rybka już. 45. Chodź tutaj. No, takie ze 45. Fajna rybka. Nawet może i lepiej. Ale fajnie zebrał. Ale fajnie zebrał. Kurde, chyba lepiej jak 45. Ale se szczepił aż kotwicą ten pysk. Nie miał szans. Aż se sprawdzę z ciekawości. Aż se z ciekawości sprawdzę. Jak ja tutaj mam oko. Ale nie dzikuj już. Nie dzikuj. Na szybko. O, wiedziałem, że to będzie <clears throat> więcej jak 45. No, wyciągnij się. 46. Dobre. No, taka, ale silny. Taka oto rybeczka. Dobra, zmykaj. Także jest fajnie, no. Dzisiaj jest już całkiem fajny dzień. Wczoraj fajne ryby dwie, ale niestety nie ten. A dzisiaj dwa brania, takie porządniejsze i dwie fajne rybki zaliczone. I łowimy dalej. O kurde. Spadłem. Spadłem. Nie zauważyłem. Cholera. Fajna to była ryba, ale <clears throat> ja go wyprzedziłem i myślę, że on już mnie zobaczył. I dlatego no nie było szansy już na branie. Za pierwszym razem wyszedł fajnie, ale podejrzewam, że mnie zobaczył.
Tu jest. Ja już nie chcę. A siedział. Siedział, ale się nie wciął. Ale to był nieduży. Patrz. Aś ty. Patrz, jak podpłynął blisko. Stoją kleniki. A dwa pudła i już będzie dupa. Siedzi. Klenias. To taki koło 40. Około 40. Fajny klenias. Kolejna rybka. Kolejna rybka. A ten już się wyłączył. No jeszcze jeden jest, ale już widzę, że już pyska zamknął.
Już pyska zamknął. Straciłem go z oczu teraz. Ach, fajna ryba. Fajna to była ryba. Kurde, podniósł się znowu. Ale tak smużak przyspieszył. Tak smużak przyspieszył, że zrezygnował. Są tam jakieś ryby. Są tam jakieś ryby, ale już nie chcę, muszę zmienić smużaka.
Siedzi. Ale najechał pięknie. Zielska. Jak jesteś zaczepiony. Jak jesteś zaczepiony. A, może być chyba. To jest kolejna rybka. O, taki powiedzmy 40 na pewno. Ale przechytrzony. Tak sobie wyszedł po cichutku. Tylko zauważyłem biały pysk i tak po cichutku zebrał. Tak po cichutku zbierają, że szok. Ale jakby nie patrzeć, kolejna rybka jest. No fajny. Zmykaj. Zmykaj. Łobuzie. Dobra. Łapę ślizgę. A do wody chyba nie dojdę teraz. A, w duszy. Spod burty. Tak myślałem, że jak wyjdzie, to spod burty. Z burta podmyta. Są trawy, zielska. I tak myślałem, że tam jakiś będzie patrolował sobie. I się nie myliłem. No, a to miejsce już jest spalone, także można iść dalej. Jeszcze tam po ten krzaczek może rzucę. Nie ma. Coś małego.
Aj, nie wciął się. Ale nie był duży. Taki może 30, może nie. <clears throat> Ale zgarnął. Zgarnąć zgarnął, no i branie zaliczone. Klętuch. Klętuch. Ale młynkowo. Jaki czerwony. Ale się mieni. Ale się mieni. Zmykaj. Zmykaj. Jakby nie patrzeć, kolejna rybka. Jakby nie patrzeć, kolejna rybka. Smużaczkowa. O, siedzi. Co to? Jelcyn. Kleń odszedł, a w kolejnym rzucie Jelcyn. No wytrzep się i cię odhaczę, bo ty masz małego dzioba. A jest kolejna rybka. Tragedii nie ma, ale tej ryby jest naprawdę bardzo mało. Jak na lekarstwo. Są niektóre fajne kluchy, pojedyncze, ale jest ich bardzo mało.
Siedzi. Siedzi. Aj, w zielsko się zaczepił. Owinął się w pokrzywę. A nieduży jest. Nieduży, ale jest. Tak oto rybka. Zmykaj. Okej. No to jest kolejna rybka. Taki tam trzydziestaczek. Kończę drugi dzień łowienia. Wczoraj mniej szczęścia i do ryb, i do nagrywania. Ale dwie fajne rybki widzieliście na samym początku. A dzisiaj sporo brań. Pogoda nieco lepsza, bo wczoraj padało chyba z 8 razy. A dzisiaj słoneczko, ale mroźny wiatr, zimny. No ale jednak mimo wszystko rybki z powierzchni dość fajnie reagowało. Nie ma ich dużo, znacznie mniej. Jakieś tam pojedyncze klenie, trzeba naprawdę bardzo ostrożnie chodzić, wypatrywać z jak najdalszej odległości, żeby była szansa na branie. I te brania wszystkie są takie dosłownie zbióreczki, jakby komar siadł. No, mam nadzieję, że Wam się podobało te pierwsze jesienne klenie na smużaka. I zapraszam do oglądania kolejnych filmików, oczywiście z nadrzeki. Cześć! A przy okazji za wszystkie podbicia, wszystkie łapeczki, komentarze bardzo dziękuję i zachęcam do dalszej aktywności. Cześć!
Jak to wygląda? Fajnie. Ale już się robi szarówka. Bardzo słabo widać. Tam chciałem przez rzekę przejść, ale już jest za ciemno. Nie warto woderów moczyć. Na dzisiaj wystarczy. Jutro przyjeżdża Kuba. Ale Wisła. Wisła będzie okupowana. Patrzcie, jak fajnie. Tam już mgiełka się pokazuje. Trochę zabłądziłem. Pozbierałem trochę grzybów i trochę zabłądziłem. A jest już czarno. A jest już czarno.